Nie ma to jak czasem poćwiczyć. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Co pan wypierdziela? Ćwiczę? Jogę czy fucpatę? Jogę i fucpatę. I raz, i raz, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Rozciągnę jeszcze sobie nóżkę. Drugą też. Rączkę. I drugą rączkę. I główkę. To jest, jak to się nazywa? Jajka. Ja, a. Jak się teraz przewrócić do pionu? Nie wiem. O tak. Ja powiedziałem, jak pan wygląda. Ale lepiej nie umiesz. Dlatego, że jestem stickiem, to nie umiem. A, zaraz panu pokażę. I raz, i dwa, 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 i raz, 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 raz. Pan tak? Hu, ha, hu, hu, ha, ha, hu. Nie, ale umiem robić brzuszki. Tak robię tylko pompę. Ugh, ugh,
31 godzin później Megan
ugh. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Wie pan, że tylko pan ciałem rusza, a nie całym? Dobra. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i raz, i raz, i dwa. Dziwacznie, zaraz panu coś narysuję.
2 tygodnie temu ją napadnięto. Sprawca miał kominiarkę, ciemne ubranie. Krzyknęła,
Czego? Chciałby pan... Pan tu śpi, a ja co? Stoję sobie i czekam. To jest moje mieszkanie, a poza tym wypadł stąd. Zaraz sobie odjadę. Znaczy, czym nie ma pan auta? Ha, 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 ha. Zaraz sobie zrobię. Mam już. Co taki malutki? Taki jaki jest. I się pan nie dziw. A pan z mojego domu wyjedzie. Ha, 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 ha. Idę sobie do tego auta. Oj, sorry, to nie tak. No nareszcie. Mogę się w końcu położyć. Ech. Ech.
Sprawdzić, czy ten ktoś jest jeszcze w domu.
O.
Potem zajrzałem do Meli i Butcha.
No nareszcie wróciłem do sąsiada. Ciekawe, czy za mną coś nie...
Proszę się zastanowić, co może za tym stać. Proszę pomyśleć o interesach i wszystkim, co może mieć związek ze Jeśli ma pan jakieś tajemnice zawodowe, lepiej je ujawnić.
Oż ty. Wstawaj! Co pan tu robi? Wróciłem.
Złapcie drania, nie zasłużył pan na to.
No przecież pan miał już nie wracać. Ale wróciłem i coś dla pana mam. Daj mi proszę, daj, daj, daj. Proszę.
Strzelali Megan?
To dla pana.
Strzelałem tak, że chodziło o Andrew. Koniec.
Ojej, dziękuję.
Chwilę później Elijah idzie za nim, żeby zatrzeć ślady.
Ciekawe, co to takiego.
Co, masz inne wyjaśnienie?
Ciekawe, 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 ciekawe.
Jest to Wynajął Żona?
To co, to, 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 to.
Pasuje. Tak. I do Michelle. Musimy porozmawiać o twoim kontrakcie w hotelu. Nadal chcesz iść na swoje?
O ja cię, to GTA 5.
Nie mam pośpiechu.
Nie wierzę własnym oczom.
Trzeba to załatwić.
Ui.
Pogadaj z Marlene.
Dzięki, nie ma za co. W sumie to był prezent ode mnie i od mojego ojca.
Dostajemy telefony.
Od razu se zagram.
Ktoś powiedział, że Megan prowadziła nielegalny salon masażu, inni, że nie dawała na chorwacką grupę terrorystyczną, że występowała w filmach dla dorosłych.
No nie, no nie mogę, kurczę, jest, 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 jest. Dobra, to ja idę. To ja idę.
Prawda? Nie wiem. Przeglądali papiery.
Nara.
Czysta? Jak łza. Płaciła za parking i jeździła na czerwonym.
Jej.
12 lat.
O ja, o ja, o ja, o ja.
Gdybym chciał inną broń, żeby gościu dokończył robotę. Sprzedałem mu swoją. Pieniądz to pieniądz.
Ja, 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 ja.
Banda amatorów w życiu nie ustawi roboty.
Ja, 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 ale zajebista, zajebista grafika, mówię wam.
I tak następnego dnia wstawałem gada i odkąd wiadomości. Zastrzelił ją z mojej broni. Pomożesz nam znaleźć tego typka, a my się postaramy, żeby nie przyszli na ciebie po pieniądze.
Jej, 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 jej. A te pudełko mogę wyrzucić.
To ma sens.
O, to się zamyka.
Ale zna sprawę.
Czekajcie.
Złoży zeznanie za nietykalność i 30 tysięcy na przeprowadzkę.
O. Plum. Ha, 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 ha.
Wyjdzie, że mu zapłacimy, żeby powiedział, co chcemy usłyszeć.
Ui, ale super się gra. Ui, właśnie zastrzeliłem gościa. Jeb, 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 jeb. O, gra mi się zaczęła. Nie, co się stało? Je, je. Oj, co się stało? Coś pisze.
To nasza zguba. Nowy terminator. Jak przepowiadałeś. Może.
Tajemnicę. Zmienią przyszłość. Nie będzie jaka komara. Maszyny kontra ludzie. W tej wojnie to my jesteśmy.
Co? Windows nie odpowiada. Co? Ja pokażę temu ściemniaczowi, gdzie on jest. Chodź no tu, facet. Co się stało?
Staniemy.
A help, nie mogę się ruszyć, muszę siebie na chwilę skasować.
Sprawa mi się udało.
Ups.
Rozbieraj się. Sprawa z pozoru wydaje się prosta.
O nie, nie to.
W tej materii mieli
Zaraz się przywołam.
Znowu?
Który to ja byłem?
Cenzury. Kultowa American Pie.
Nie wiem. Ja byłem manem chyba. O, jestem. Siemanko. O nie, zła strona. Siemanko.
Pańskie życie. Szykuje się
Proszę mi odpowiedzieć, co ty kupiłeś mi za śmiecia? Kupiłem ci GTA 33.
Bez emocji.
Ale wyskoczyło mi Windows nie odpowiada.
Może to
Jak to? Jak ja próbowałem na swoim kompie, wszystko mi przeszło i szybko, szybko wszystko przeszłem. Na końcu mi się wyświetliło gratulacje, przeszłeś do 10 levela. <laughs> Ale to nie działa. Za pierwszym levelem, jak zabiłem jakiegoś Andrzeja w multiplayer, to mi wyskoczyło Windows nie odpowiada. <laughs> Nienawidzę tego komputera. Zawsze z nim jest coś nie tak. <laughs> Ja ci kupię coś. Co? Windowsa 90. To jest taka? No jasne. Starczy, wystarczy, kiedy poprosisz mnie o niego. Proszę.
Peloponezu. Ty, stary wyspiarz Jońskie.
Proszę. Proszę. Proszę.
Plaża
Kupię ci na urodziny.
Kentucky
Czyli po pojutrze, hurra!
Gdy tylko wejdzie tracisz
A teraz idź spać. Zgaś komputer. I dobra. Spoko. Jak to się gasiło? O, jest ta kropeczka. Pyk. Dobranoc.
Michaela Manna w kinach.
Opa.
Kia wyjątkowo gorące oferty pojawiają się zimą, gdy wyprzedaż młodej a przesłona jest z rabatem nawet do 7000 zł. Takiej okazji nie można przespać. Szczegóły na kia.com oraz w salonach Kia.
Dobranoc. Dobranoc. Cześć. Sia la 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 la. Sia sia la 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 la. Siemanie widzowie. Sia la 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 la. Ale sobie zapomniałem zgasić światło.